Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
Siemaneczko. Uprawiałem pod burak, pierwsza uprawka. Nie idą rzeczy po mojej myśli. Częściowo idą, ale częściowo też nie idą. Więc uprawiamy Bometem. Pokażę może potem ziemię. Nagram chyba dzisiaj z tego dwa filmy. Prawdę mówiąc, nie miałem w ogóle nagrywać filmów, bo nie wiem, kurczę, przeziębiłem się po prostu. Nie wiem, czy się przeziębiłem, czy co mi się stało. Bo kac to na pewno już nie jest, bo mnie puścił. Także kac to nie jest absolutnie. Natomiast to źle się czuję, po prostu nie mam siły i jak nie masz energii, to potem ta robota też tak nie do końca idzie. Co mogę powiedzieć? Mam wyregulowany rzepak Dowwo, czyli zamiennikiem Toprexu. No i jakiś tam robaczek poszedł. Mikroelementy oczywiście, no i z borem. I z borem w tym roku zakwasiłem ciecz, ale tylko 100 gramów, czyli i tak miałem pH jakieś tam 7,2, 7,3. Już po prostu nie miałem, no po prostu olałem trochę, może olałem. No to zawsze tak robiłem, było dobrze. No i pojechałem i ten rzepak po prostu wyregulowałem. No i teraz uprawiałem pod buraki. Jest Wielka Sobota, a we wtorek mam mieć... Miałem w ogóle dzisiaj wozić gnojowicę, no ale ze względów takich, że nie spałem prawie całą noc, bo problemy żołądkowe. No i uprawię to po prostu na weekend. Rozlałem tutaj RSM. Uprawimy to, pokażę, jak to wygląda, rozstawię kamerę. No i będzie taki vlog, nie? Także rzepaki są wyregulowane. Drugą dawkę, zrobiłem drugą dawkę RSM-u i łącznie RSM mam zamknięty na, znaczy azot, tak? Mam zamknięty na 160 kg.
Aha, tak to jest. Tu mam drugą kamerkę i wtedy robota idzie. Że zaraz ją rozstawimy, zrobimy parę przejazdów. Tak? I będziesz pan zadowolony. I pokażę zaraz, jak ziemia. Tutaj była gnojowica wywieziona, ale widzicie, tak było na jesieni mokro, że to się nawet dobrze nie zmieszało. Już po prostu na jesieni ta gnojowica się skończyła. No i teraz chcę ją dolać, chciałem ją dolać. Jak będę potem może uprawiał, to pokażę wam, w jaki sposób mam badania gleby. Także pokażę wam, w jaki sposób tutaj zasobności wyglądają. Ale to po prostu w następnym filmie może... No mają mi Rolmako jeszcze na testy taki kultywator przywieźć. Natomiast no trochę za dużo tego wszystkiego naraz się dzieje teraz. Czy to teraz? To są 2-3 dni, tylko po prostu no jakoś tak awarię opryskiwacza miałem i tak się nie ten. Jest kupa dżdżownic, naprawdę bardzo mi się podoba. W sensie to pole. Dżownic jest po prostu multum, nie? Patrz, to jest nieuprawione. Widzisz? To jest za słabo. O, to dalej rośnie. O, tam była dżownica. Patrz, tu, patrz, o. Kolejna. O, urwałem ją. Także dżdżownic w tej wierzchniej warstwie gleby jest kupa. Kiedyś ktoś mi zadawał takie pytanie odnośnie orki i pojemności wodnej. Że pod rzepak jak ja orzę, <clears throat> tam co ten. No oczywiście, że w bezorce moje zdanie jest takie, że ta pojemność wodna będzie większa, bo jednak, patrz, kolejna, nie? No jest naprawdę, tutaj te resztki, te dżownice wpieprzają, jedzą, ładnie mówiąc. Fajnie, podoba mi się ogólnie to. Ciekawe jak będzie z burakiem, w sensie jak on się tutaj zasieje. No pojemność wodna tak, no. To jeżeli tutaj masz bezorkę, od jesieni były jakieś tam dwie chyba uprawki, może trzy. Nie, chyba dwie. Talerzówka poszła. Tak, poszła talerzówka. A nie, trzy poszły. No to jednak tak jak widać tutaj te dżownice. Jedziemy już tam, te dżownice. Te korytarze wodne, pole obsycha. Tam widzicie jest zagęszczone przez to, że jeździłem gnojowicą, no to zaraz już woda stoi, nie? Ale tak to naprawdę pojechałem po takich lewach, takie naprawdę mega, pobrać tutaj próby glebowe z przyczepą. Mówię, kurde, utopię się pewno tym ciągnikiem, nie? A jednak no w tej bezorce Obsycha to pole dużo, no jest duża różnica. Ja to widzę. Czy będę tego bezorkowca takiego kombinował, bo już w ogóle myślałem też, żeby sobie pospawać coś. Nie wiem, tam zobaczę. Na razie będę sobie radził tym moim gruberem. Mam agregat do roboty, te polbruki do kładzenia. Trzeba po prostu po kolei będzie robić i się da. No i to, taka nie wiem na ile tam była uprawa, na 5-7 cm, myślę, że jakoś tak. Gdzieś 5-7 cm. No i chodzi, nie? Niuch. Ogólnie zetorka już mam zapiętego do beczki do gnojowicy. No więc teraz nawet, kurczę, mam 2 czy 3 filmy jakieś zrobione. Nie mam tego. Nie mam energii, żeby je wrzucić, bo to trzeba obejrzeć, trochę spojrzeć, co to tam się dzieje, nie? No i tak po prostu wygląda. No moim zdaniem fajna ta uprawa jest, jest tych resztek dużo, bo to po pszenicy stanowisko, tak? Ale wydaje mi się, że będę w stanie to do tego stopnia doprawić, że będę mógł z powodzeniem tutaj tego buraczka zasiać. No mamy we wtorek właśnie chyba jest drugi, a Rolmako ma być w środę chyba. I nie wiem, we wtorek będzie decyzja, jak nie to po prostu z tych testów będę zmuszony zrezygnować, bo ja prosiłem, żeby mi przywieźli szybciej ten agregat, żeby był ten, a nie tak jak ostatnio. Ostatnio to była jesień, to nie było, wiesz, takiego ciśnienia, no ale potem w deszczu nagrywasz jakieś takie, wiesz, tematy, no wiadomo, że jeżeli bym nie miał tego kanału, no to takiej maszyny na te testy bym nie dostał, no jakby ja tutaj chcę być w jakiś sposób lojalny wobec was, no bo no nie oszukujmy się, tak, jeżeli gdyby nie ten kanał, to taka maszyna by u mnie nie była, no ale to też jakby musi być pogodzone z jakąś pracą w gospodarstwie u mnie, żeby to ręce i nogi miało, nie? To dogadywać można, termin siewu i termin uprawy to jest druga rzecz, nie? No i tak, no i ogólnie po 16 na godzinę nawet jeżdżę sobie tutaj, ale tam już tak nie pojadę, bo tam zawsze to pole było uprawiane w poprzek. No i teraz trzeba, ze względu na to, że nie jest orane, no to trzeba będzie po prostu tam uprawić to właśnie gruberem na głęboko. Chcę uprawić wzdłuż, no i ogólnie planowałem to zrobić na jesieni, ale z tego względu, że gnojowicy nie dowiozłem, ja już sam też nie wiem trochę jak to uprawiać, bo już się zastanawiałem, że w zasadzie to mógłbym Może zaraz po żniwach głęboką uprawę robić, no ale to wtedy jak się robi na nawozach, nie? Albo jak na oborniku. Obornik wywieziesz sobie taką tam późną jesienią. No a tutaj, kurczę, tej gnojowicy zabrakło, no i teraz jest ta gnojowica, natomiast teraz jest nawał pracy i nie ma za bardzo możliwości, tak kurczę, żeby to wszystko poogarniać naraz, no i tak to wygląda. No, gnojowica spoko, no. Wlejesz tam 25-30 metrów i świat i ludzie, nie? Obornika, za rok właśnie będzie burak na oborniku, także tak będę sobie to testował, będę się uczył. Natomiast czy obornik pod buraki taki dobry jest, ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, czy on nie ma za dużo azotu i ogólnie słabo wychodzą polaryzacje ostatnio. Ostatnie kilka lat wychodzą polaryzacje nędzne. O tyle, o ile tam rok temu, no to była susza, no to tam nie ma o czym mówić w ogóle. Natomiast wcześniejsze 2 lata tam plony były spoko. Dobrze by było nic nie urwać. No tam swoje to można urwać, nie? Gorzej tak jak ci na testy dadzą i coś rozpierdzielisz. To trochę nie halo. No to bym pospawali. <laughs> No także tak, no. Tak to wygląda. Taki bezpłciowy będzie trochę pewno ten vlog. Bo mi się za dużo nie chce z kamerą latać po prostu. Tam jest rozstawiona. Zaraz tam przejadę. O, jakąś rundkę zrobimy wkoło tej kamery, żeby jakieś ujęcia były. No i tak, no. I tak sobie tu uprawię. I tak będę jutro świętował. I nie wiem, co mam wam więcej jeszcze powiedzieć. Mam nadzieję, że następny tydzień po świętach po prostu się odpocznie. I będzie liga. Tak mniej więcej do środka tej hali mam wywiezioną tą gnojowicę. No i no chcę jak najszybciej zadbać do tego buraka, bo w tamtym roku mam Wiesz, nie poszło, no, nie poszedł dobrze w tamtym roku ten burak i tak puchnę trochę teraz, nerwowy jestem. Nie będę mówił, że tak nie jest. Chcę to zrobić jak najlepiej, a pierwszy raz to robię w bezorce. Wiadomo, że plon się zawsze broni, tak? Jeżeli dobrze zrobisz, jeżeli dobrze zaplanuję, to już potem, no wiadomo, no jakby na ceny tam nie mamy jakichś tam wielkich wpływów, no ale wiadomo, że zawsze tam ileś ton więcej się bardziej obroni finansowo i ten niż jakiś tam słaby plon, tak? No i dlatego taki jestem właśnie trochę poddenerwowany i przeziębiony i głowa mnie boli i no i tyle, nie? I to by było w zasadzie na tyle, no i niech przestanie boleć na sobotę, nie, na niedzielę i na poniedziałek, na niedzielę, no. Jutro będzie dobrze, mi się wydaje, nie? Jak tam do teścia pojadę, on tam na pewno co będzie miał, to myślę, że wszystkie troski tam do 30 minut maksymalnie. Więcej to z reguły nie trwa i wszystkie troski, wszystkie bóle, wszystko naprawdę mija. Oczywiście ze względu na dobre jedzenie, prawda? No bo na nic innego. No i tak, no i niech to się tak to wygląda. No tak wygląda moja robota dzisiaj. Nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Ogólnie mi się podoba ta uprawa. Wygląda to spoko. Pola ubywa. Wydajność mi pokazuje 5-6 hektarów na godzinę. Oczywiście to jest wydajność, która nie uwzględnia kamerowania na potrzeby YouTube'a, nie? Tutaj widzisz, ludzie się budują, chałupy stawiają, działka za działką. No i pięknie. Może ja kiedyś sprzedam, ale trzeciej klasy to szkoda. Kwestia tego, jeżeli zależy, co z tym zrobisz, tak? Jeżeli spoko finansowo, no to okej. Jak to przekręcisz. Gorzej jak w drugą stronę i to przekonsumujesz. To już trochę nie bardzo. No i tak, no. Kończymy tego vlogaska. Film będzie dodany pewno gdzieś w maju. Przy dobrych wiatrach w kwietniu, więc życzę wam wesołych świąt. Jakie by tam nie były, nie? Także trzymajcie się, pozdrówcie dzieciaki. Tak, holbileczki, także życzę wam wesołych świąt, smacznego jajka. Wiecie, jakie są najgorsze dwa palce? Suchy w dupę i mokry w ucho.